Kiedy zastanawiam się, ile jest dla mnie warty dom, w którym mieszkam. I paradoksalnie nie mam na myśli wartości nieruchomości, umeblowania czy urządzeń kupowanych przez lata. Mówię tu o poczuciu bezpieczeństwa, prywatności, gdzie intymność oraz osobistość miejsca jest naszą codziennością. Miejscu, w którym mogę być w pełni sobą, osobą nieskrępowaną, której niestraszne jest spojrzenie innych czy możliwość pojawienia się na ustach obcych. Bo dom to dla mnie przede wszystkim bliscy, z którymi dzielę swoją wcześniej wspomnianą intymność, radość, smutek, po prostu codzienność zwykłego szarego człowieka. Gdzie pomoc, wsparcie oraz miejsce, jakie zbudowaliśmy, jest czymś, czego nie da się kupić. Jak bronić się w sytuacji, kiedy obca nam osoba, napędzona żądzą posiadania oraz chęcią przywłaszczenia naszych dóbr, wchodzi do naszego domu, przekraczając tym samym strefę komfortu? Zapraszam do recenzji Withings Home. Na wstępie dziękuję Cortland za propozycję zrecenzowania tego urządzenia, które to dla mnie osobiście jest czymś nowym. Zaznaczam tylko, iż materiał jest owocem współpracy, a nie owocem sponsoringu. Krótko mówiąc, mam pełną swobodę wypowiedzi. Withings Home dotarł do mnie w ładnym, minimalistycznym opakowaniu, które po otwarciu staje się jeszcze bardziej minimalistyczne. A w środku kamera, podstawka, instrukcja obsługi oraz ładowarka z różnymi w zależności od dystrybucji końcówkami do zasilania. Wizualnie może się podobać, ale ile ludzi, tyle opinii. Według mnie kamera jest atrakcyjna pod względem estetyki oraz jakości wykonania. Poczucie, iż mamy do czynienia z czymś premium, potęguje także drewniana obudowa, a raczej nakładka, której możemy się pozbyć. Zawsze to jakaś opcja personalizacji. Z tyłu urządzenia mamy do dyspozycji takie porty jak mikro USB, złącze ethernetowe oraz USB. O technikaliach nie będę się wypowiadać za bardzo, wrzucę gdzieś tam w opisie pod filmem, bo ostatnio doszły do mnie słuchy, że za dużo specyfikacji i technicznych aspektów urządzenia, jeżeli praktycznego zastosowania. Widzisz, Kamil, słucham swoich widzów. Zatem do rzeczy. Parę informacji, o których muszę wspomnieć. Urządzenie ma 135-stopniowy kąt widzenia z szerokokątnym 12-krotnym zoomem i opcją Night Vision. Posiada 5-megapikselowy aparat oraz rejestruje obraz w 1080p, czyli Full HD. Dodatkowo wspierane jest dwoma mikrofonami i głośnikiem, więc możemy także wymienić parę zdań z domownikiem podczas naszej nieobecności w mieszkaniu. Bądź kulturalnie poinformować nieproszonego gościa, aby grzecznie wyszedł z naszego domu. W sumie zastanawiam się, jakby to musiało <laughs> wyglądać. Ręce na głowę, nóżki szeroko, jesteś otoczony, masz prawo do adwokata. Nie wiem.
Jak widać, kamera to przede wszystkim jedna z możliwych opcji zabezpieczenia naszego domu przed włamywaczami. Jednak nie tylko na tym kończą się jej możliwości. Urządzenie to także określa i informuje nas o jakości powietrza w naszym mieszkaniu, daje nam znać nie tylko o zarejestrowanym ruchu, ale i samym hałasie. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak przez pierwsze dni ze strachem w oczach odpalałem telefon czy zegarek z powiadomieniem o zarejestrowanym dźwięku. Najczęściej okazywało się, że był to silny wiatr, szczekanie psa na dworze, czy natrętny sąsiad, który wierci mi w ściany po 22. Zatem chwilami mam wrażenie, że Withings Home nawet przegina. Przydałby się jakiś regulator skali głośności, bo dostawać w ciągu dnia po 30 powiadomień to lekka przesada. Urządzenie działa z każdym iPhone'em wspierającym minimum iOS 7, czyli od iPhone'a 4S, potem iPada 2 oraz iPoda Touch czwartej generacji. Apka działa też w wersji beta na urządzeniach od Google. Powracając do funkcjonalności poza monitoringiem mieszkania, rejestracją hałasu oraz funkcjami komunikatora, może też pełnić rolę cyfrowej niani dla świeżo upieczonych rodziców. Po zapadnięciu zmroku Withings Home automatycznie przełącza się w tryb nocny, korzystający z mechanicznego filtra na podczerwień. Co tu dużo mówić, jeżeli posiada jakąś funkcję, po prostu ta funkcja działa. Aplikacja silnie integruje się z naszym urządzeniem, możemy zabezpieczyć ją naszym odciskiem palca poprzez Touch ID. Poza tym integruje się również z naszym apple'owskim HomeKit. No dobra, ale żeby nie było, że tylko słodzę, bo są też minusy. Tak jak wcześniej wspomniałem, 30-krotne dzienne powiadomienia o zwiększonym natężeniu hałasu może po jakimś czasie zirytować człowieka, co po pewnym czasie przekłada się jednocześnie na nasz olewatorski stosunek do takich powiadomień. A chyba nie o to chodziło twórcom. Wiem, że tego typu czułość jest ważna w przypadku funkcji cyfrowej niani, w przypadku posiadania małego dziecka w domu, ale ja akurat mam 6-letnią córkę i mi się już coś takiego nie przyda. Więc fajnie by było wprowadzić taki regulator natężenia rejestrowanego dźwięku. No niestety, co za dużo to niezdrowo. Dodatkowo boli fakt płatnej opcji Premium Security, która owszem na pierwszy miesiąc jest bezpłatna, jednak kolejne miesiące dodatkowe opłaty. Chyba tego rodzaju subskrypcje stały się już codziennością w naszych czasach. A tu płacę za możliwość ponownego odtworzenia nagrania z ostatnich 30 dni, dostęp do wszystkich zdarzeń, w cudzysłowie, krystalicznie czystej jakości HD oraz możliwości ściągnięcia udostępnienia nagrania. Siedmiodniowa historia to niecałe 8 euro za miesiąc, zaś 30-dniowa to już prawie 20. Dużo, stanowczo za dużo. Nie pomaga też fakt, że nie każdy może pozwolić sobie na taki wydatek za takie urządzenie. Cena oscyluje w granicach 750-800 zł, to ewidentnie granica nie do przeskoczenia dla każdego, mimo wcześniej wspomnianej niezawodności urządzenia oraz jakości wykonania.
Krótko mówiąc, jeżeli masz pieniądze, zależy Ci na czymś premium, czymś co działa, a jednocześnie w pełni zaspokoi Twoje oczekiwania związane z takim urządzeniem, to szczerze polecam, nie zawiedziesz się. W każdej innej sytuacji możesz przemyśleć zakup słabszej alternatywy w postaci np. Xiaomi Y Home, recenzowanej jakiś czas temu przez mojego serdecznego znajomego Rafała z kanału Bez Pretekstu. Rafał, pozdrawiam. I oto całe Withings Home. Perfekcyjny, nadmiernie czuły, świetnie wykonany, działający tak jakbyśmy tego chcieli, jednak drogi z płatną subskrypcją, po której zakupie dostajemy w pełni pełnoprawny dostęp do wszystkich możliwych opcji personalizacji oraz modyfikacji. Czy warto? Powiem krótko. Wszystko jest zależne od zasobności waszego portfela, ale ja zaglądać w niego nie mam zamiaru. Ja ze swojej strony, kochani, dziękuję serdecznie za kolejny materiał na kanale, za tak pozytywny odbiór wypocin, które wrzucam na kanał, a jednocześnie za to, że jest was coraz więcej. Lada dzień wbijamy 8000 widzów, więc spodziewajcie się kolejnego konkursu z tej okazji. A tymczasem pozdrawiam serdecznie, miłego, spokojnego popołudnia i wieczoru. See ya!